Postanowiłem wykopać wszystkie wieże w Endzie, żeby zrobić tam projekt, jakiego na YouTubie jeszcze nie widziałem. Do tego spróbowaliśmy skopiować itemy, ale czy udało się tego dokonać? Oglądajcie do końca, żeby się dowiedzieć. Na serwerze mam trzech teammateów: Franeuę, Kukacpiego i Marela. Przez to, że Kukacpi i Marel zginęli w ostatniej walce, to stwierdziłem, że trzeba jakoś ogarnąć dla nich itemy. A że naprawdę nie chciało mi się iść i kopać netherite'u, to postanowiłem spróbować skopiować moje itemy. Jest parę sposobów na kopiowanie. Pierwszym jest łódka ze skrzynką, do której wkłada się shulkera i szybko się w niego klika. W tym momencie twój ziomek wychodzi z serwera i po jego powrocie na serwer powinniście mieć dwa shulkery. Drugim są aleje. Ten sposób polega na zbugowaniu shulkera. Przez to po zbudowaniu odpowiedniej konstrukcji i dobrego wyrzucenia shulkera, alej zabiera shulkera, którego damy mu do łapki. Idzie po drugiego, zabierając go i potem wchodząc do netheru powinniśmy mieć jeden shulker w ekwipunku, drugi dostać od aleja, a trzeci powinien trzymać w łapce. Razem z Franałe poszliśmy poszukać alei w celu zduplikowania itemów. Właśnie w taki sposób. W tym czasie, kiedy my szukamy tego miejsca, to możesz zostawić suba, jeżeli film ci się spodoba. Kiedy dotarliśmy na miejsce, przeszykowaliśmy sobie wszystko, czego potrzebujemy do skopiowania tych itemów. Więc teraz nadszedł czas na próbę. Tak mógłbyś go przyciągnąć.
Teraz, no.
Się zakoli... No nie no. Naucz się latać! Nie działa, stary. <laughs> Nie udało się. Próbowaliśmy wszystkiego, nawet zmieniłem kolor shulkera, żeby był taki sam. Ale okazało się, że przez serwer, który jest postawiony na paperze, to nie mogliśmy tego zrobić. Na serwerze mamy wgrane datapaki, dzięki czemu mogliśmy zrespić bossa, z którego wypadają OP itemy. Ostatnio z moim teamem zabiliśmy tego bossa i dropnął mi Inferno Feather, który jak połączymy z elytrą, to dodaje nam dodatkowy armor. Jak już zrobiliśmy tą customową elytrę, to sprawdziliśmy łuk, który również dropnął z tego bossa. Dawaj, strzel we mnie tym łukiem. Co ty gadasz? 6 serc? Potem udałem się do Endu, żeby najpierw wyczyścić go ze wszystkich randomowo postawionych bloków. Dobra widzowie, wiecie co? Wydaje mi się, że skończyłem już niszczenie wszystkich bloków, które się tak naprawdę dało, które nie pasują tutaj i są jakimiś innymi blokami niż właśnie endstone. No i co? Niedługo zabieramy się za kopanie właśnie dirtu i no co? <laughs> Trzeba będzie zrobić z tego wszystkiego trawkę, więc <laughs> życzcie mi powodzenia. Teraz zabrałem się za niszczenie wież. Po zniszczeniu pierwszej wieży czułem, że strasznie nie chce mi się robić tego ręcznie. Dlatego odpaliłem Baritona, żeby nie tracić czasu. Po zniszczeniu czterech wież do endu przyleciał mój sojusznik Kukacpi, po czym zrobił coś, czego się nie spodziewałem. Odrodził kurwa smoka. Przez to, że odrodził smoka, to wszystkie wieże się zregenerowały. Na tamten moment się nie poddawałem, ale zróbmy takiego deala, że każdy sub od opublikowania tego filmu równa się zniszczeniem jednego bloku z wieży w endzie. Może w taki sposób mnie przekonacie do dalszego kontynuowania tego projektu. Dlatego, że na serwerze był Sashi, to postanowiłem użyć kompasu, dzięki któremu za pomocą kredytów, które zdobywamy za zabijanie graczy, możemy przez minutę strakować gracza bądź jego łóżko. Sashi pewnie będzie w bazie, bo on nie ma za dużo itemów. I jak będziemy Lecieć w jego stronę, to prawdopodobnie będzie bliżej jego łóżka i będzie nam łatwiej je znaleźć, więc lewy przycisk myszy, będę mierzyć gracza, dobra.
Fokus.
Po chwili udało mi się znaleźć ich bazę, w której na tamten moment nikogo nie było.
Domena zachować linkę.
Mam ich bazę, mam ich bazę, mam ich bazę, mam ich bazę!
Bo jak działa, to chyba
Właśnie?
Tak.
wiem.
Tak, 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 mam ich bazę, stary.
Te, mają.
Ty, a co jakby tak go zbejtować, żeby ten, stać u niego zamiast shopkeeperów na przykład, znaczy villagerów?
Albo za
No weź ten,
Zobaczyć reakcję.
villagerem, stary, jeszcze.
ale postaw se. O właśnie, idź za villagera.
Stary, ja nic nie widzę teraz, bo się villager na mnie patrzy.
Nie.
Są świnką.
Ej, mam łóżko. Mam łóżko!
Nie,
Ej, no joke, mam łóżko, bo oni, wiesz, to jest w sumie mądre w miarę, ale postawili łóżka do villagerów i w nim jest łóżko specjalne.
ale... No. Tak.
<laughs> Wielki moment. Niszczymy wyro.
Trochę, no ja mam w oceanie.
Tylko ja nawet nie wiem, gdzie mam to łóżko.
Łóżko było dla nas tak ważne, ponieważ po jego zniszczeniu graczowi zostaje tylko 5 żyć. Po zniszczeniu łóżka poleciliśmy szukać graczy. Dobra, czekaj, trakować go, trakować gracza, trakować gracza, czekaj.
Chodźcie, idziemy tutaj, do tej dziury, do tej dziury.
Not Sashi.
Namierzaj graczy na razie. W którą stronę?
Tam. Zakładaj się elytry. To tutaj skręca, dobra, mamy go. Czekaj, czekaj, bo ja się muszę schować, bo to wszystko mnie bije, stary.
Tylko wodę patrzę.
Znaleźliśmy ich pod ziemią i zaczęliśmy klepać. O!
Na polance? A, tam chyba.
Skurito tu jest!
Jest jakieś.
Goni go!
Gonię go.
Goni go. We dwóch lecą.
Gdzie ty, ale gdzie ty go masz?
Stary, dawaj go, dawaj go, <laughs> dawaj go!
Ale <laughs> gdzie?
Czekaj, czekaj, nie trafiłem w niego. On ma trident w ogóle.
Kurwa, kordy.
Czekaj, no. No, <laughs> na elytrę jest tak ciężko, stary, strakować. Dobrze, dobrze, <laughs> Kacper, dobrze.
Kurwa, widzę. O kurwa, czekaj, co to jest?
Stary, bitwa ptaków, bitwa ptaków. Widzicie go? Czekaj, czekaj.
A skurwi...
Zgubiłem go. Zgubiliśmy ich, lecz postanowiliśmy polecieć do ich bazy, gdzie stało się to. Mnie we dwóch klepią tutaj, pomożecie?
Kurwa, krystale taktycznie.
No i dobrze. Dawaj go tam. Tepamy się.
Nie mam stręża, mordo, ja tam mogę, cipko mogę mu lizać jedynie.
Tepasz się tu, ziomek, do nas? O kurwa, Ksenon.
Ksenon. Ksenon.
O kurwa. Teraz to się zdziwiłem trochę. Musieliśmy uciekać, ponieważ mieli przewagę liczebną, więc walka z nimi była bardzo ryzykowna. Potem zająłem się budową chińskiej wyspy, na której udało mi się zbudować już żabę, huśtawkę, buddę i smoka. Teraz przyszedł czas na domek. Dobra widzowie, skończyłem już ten dół. Myślę, że całkiem fajnie wygląda ta podstawa, to są takie schody. No to jeszcze środek nie jest wiadomo zrobiony, ale zobaczymy zaraz, jak to wygląda. I no co, mi się w sumie to podoba, ja się zabieram za górę teraz. Po zbudowaniu podstawy zacząłem budować piętra. Dobra widzowie, jest godzina 24, a ja jestem tak naprawdę już w 75% spełniony, ponieważ już mam wszystko. Jeszcze tylko dach u góry i ostatnie piętro trzeba zrobić i będzie tak naprawdę done. Okazało się, że będę potrzebował pryzmarynu, który podjechałem z domku w zamku w Netherze. Zobaczcie, jak wygląda cała ta wyspa w finalnym efekcie.
Później zaprosiłem osoby z mojej drużyny, żeby oceniły moją budowlę.
Gdzie ty jesteś? Już mogę tam lecieć?
Tak, możesz. Podoba się?
Ja pierdolę.
Ty, ładne to jest.
Ale klimacik robi, co? Tutaj masz stary smoka, tu masz ten domek.
Właśnie ten smok jest fajny.
Pa, porozstawiałem jeszcze bambuski, żeby tak klimatycznie było.
Aha, ty mówisz o tym, dobra.
Dużo kwiatków nagadałem.
Ta głowa fajnie wyszła. Ta głowa fajnie wyszła.
No i patrz, chodź, to robiłem jeszcze takie coś, patrz. To jest ta żabka oczywiście. Stary, huśtaweczka, nie?
No i elegancko i fajnie, fajny jest klimat na tej.
O, siemano.
Siemano.
Pa, ja cię oprowadzę, nie?
Tak jak się
Tu masz stary smoka. Tu masz, kurde, smoczka pięknego. Tu masz stary żabeczkę taką fajną, zestawikiem taki zrobiony.
Trochę żabę.
Zarąbista huśtaweczka i...
A wywala serwer jak GTA?
<laughs> Nie, dawaj, chodź. I tu masz stary minimalistycznego, bo nie minimalistycznego, ale masz Buddę.
Ten youtuber?
No, stary, tylko jeszcze Lamborghini będę musiał zbudować i będzie ready, nie?
Lamborghini, myślisz tak wiesz, po włosku.
Od 1 do 10. Poproszę ocenkę, Lambo.
No 9 na 10 jest ładna. Ta, ale Kacper jeszcze przed dom jeszcze, bo jeszcze w domku nie byłeś, żeby sobie poglądać.
Dobrze. Kurwa, no.
Dawaj, lecimy, majster, lewo, prawo. Ej, nie bij mnie!
Ła!
Nie bij mnie, jestem Gago Rodrigueza. Nie bij mnie. Eksen, powiedz mi, słuchaj, od 1 do 10 ocenkę, jak ci się podoba.
No to myślę, że <laughs> no, że ładne, no nie wiem, co mogę.
To Kacper napisał, to nie ja przysięgam.
Bruch.